Wiecie co, rozkminiając tak tą całą cutscenkę, którą widziałem wcześniej, zastanawiam się, dlaczego Voxel nie rozwalił tego całego zarządu. Przecież to on tak naprawdę prowadzi tą firmę i korporację.
What's this? Don't know. I found it here and it was addressed to you.
No, spoko.
Looking to crash your party?
O, czyli to my się ich pozbędziemy.
Thinking about it. Well, your history with boats is pretty solid, so, uh, this seems like a good idea. I think I'm gonna go find Shaundi. Good idea. Don't you care who sent it? Nope. But it's probably a trap. Yep.
Who cares? Weź łódź i popłyń na jacht. No dobra. A, czyli dopiero co się znów z wami przywitałem, teraz się rozstajemy znowu. Ech. Już jestem na miejscu. Jak widzicie, po prostu sam sobie... Znaczy, fabuła jednak odpowiedziała na moje pytanie, czemu yy, Voxel nie rozwalił... O, fuck you. Fuck you! Fuck you! Yy, dlaczego Voxel nie rozwalił tego całego zarządu? Fuck you! No daj! Umieraj, kurde, no! Frajer... Dobra. Zabij menadżerów Ultora. Dobra. Zbyt... Ja pier... Okej, może tym razem mi się uda. Ale to tylko może, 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 może. Dobra, udało się, wow! Niesamowite. Nic mnie nie zabiło. Co prawda to, to dopiero drugie podejście, ale wiecie co, no zdążyłem się zdenerwować przez tą akcję. A, dobra. Użyłem niecenzuralnych słów, to w sumie już zauważyliście, że jestem zły. To staram się naprawdę ich nie używać. Nie, że jestem jakiś świętoszkowaty, tylko po prostu no... Staram się, by y, trzymało to na poziomie moje nagranie. Znaczy było na poziomie moje nagranie. Ale to zacenzuruję. Te, cenzurą obejmę to słowo, o tak. Kurczę, po, polski język, ciężki język. Coś jeszcze na górze? Ktoś jeszcze? W sumie fajny ten jacht mają. Nawet bardzo fajny, muszę przyznać. Podoba mi się, podoba mi się, nie zaprzeczam.
O matko i... Ale w sumie to ta misja też będzie króciutka. Tak, tak patrzę się, no trudniej będzie mi się stąd wydostać, no bo... Widzicie, jak Ultor dostaje kociokwiku. Na wieść o tym, że morduje y, menadżerów korporacji. Oczywiście na polecenie Voxela, no ale to tam już inna sprawa. Ła. Czyżbym nie musiał się wydostawać? Proszę. E, co? Co to ma znaczyć, bo nie kapię. Wsiądź do i dogoni ostatniego menadżera.
Stop what you're doing and put your hands on... Too easy.
No get the fuck.
I've said five years. She's going now, so
Ostatniego menadżera, tak? O, śmigłowiec! Jak cudnie! Muszę się postarać. Dogoń go! Fucking hell, muszę go zabić zanim... Właśnie to się stanie, no! O! O, ukończono! Jest! Udało się. E, to co, bierzemy się za kolejną misję, no nie? A nie, to fortecy nie chcę. Ja nie chcę fortecy, ja chcę... A nie, no muszę tą, za tą fortecę się wziąć. Tylko pytanie mam takie malutkie. Takie mini, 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 mini. E, wcześniej nie udało mi się dostać, to, czy teraz mi się uda dostać tam? Znalazłem w końcu. Kurczę, musiałem się na ten parking podziemny ładować. Dobra. Chodźmy, zniszczmy tą fortecę, czy jak ją tam, nie wiem co z nią zróbmy.
I got the tip that a bunch of Ultor execs are meeting up at the Round Square Shopping Center today. They're being escorted around by Ultor security, but taking them out shouldn't be too hard. Now let's remind these fuckers who they're dealing with.
Z, do zbyt wielkich trudności nie będzie to należeć, naprawdę.
We should race sometime.
Tylko może, no, właśnie już się już miałem denerwować, że odebrali mi władzę nad moją postacią i jak ja mam niby ich zlikwidować.
Booze enslaves your body. Weed? Hey, babe. I'm in a band.
Patrzcie.
I almost feel bad for that poor bastard.
<clears throat> To na tyle, jeśli chodzi o tego jednego menadżera. To tyle, jeśli chodzi o drugiego.
How's a collar?
W sumie tutaj mam całkiem fajną brykę. To jest Superior czy... Ale czemu zgniecione ma?
How am I supposed to get my lower dust fixed with
A nie, wydawało mi się.
A big house.
To jest Atracjone. Atracjone. To jak atracjone, to... Czemu nie?
Może uda się potrącić tego menadżera. Jednego i drugiego. Oczywiście najpierw to trzeba ich znaleźć, a to, to jest często bardziej problematyczne w tej grze, aniżeli niż sama likwidacja przeciwnika. Były takie misje, które były ciężkie, ale to ze względu głównie na to, że nie byłem przygotowany wystarczająco. O. O, tu jesteś. Zabity. Teraz jedziemy tutaj. Powinien gdzieś tutaj być. Nobody loves me. Sklep dla gotów. Poważnie. Zabij pozostałych menadżerów w sali konferencyjnej.
That's how we get it done in Saints.
Dobra, tylko gdzie jest ta sala konferencyjna? Konferencyjna? Konferan... Konferencyjna, konferencyjna. Tak, tak, konferencyjna. Eee, what? What, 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 what? To nie tu? A, to pewnie niżej, tak? To jak niżej, to... Po, po primo. Zlikwiduję tego. Dobra, ty już na pewno nie żyjesz. Tego mogę być pewny. O, ciekawe, czy będę musiał ich gonić. Pewnie tak. O nie, nawet nie. Stary, weź przestań, po prostu nie rób wstydu, dobra? Strzelba? O, w sumie podłoży, poddałeś mi pomysł. O, shit. Kto się pierwszy? O, wy! Zmiotę wszystkich. Kurde, to jest po prostu jak zamiatanie. O nie, tutaj nie. Tutaj. Hmm. Nie uciekajcie. No stary, czemu mi takie problemy robisz? A raczej robiłeś. Badum! Albo i nie. O fuck. A w sumie, e, tam. Dawać ich. Ucieknij z centrum, mówisz? To przydałoby mi się jakiś wózek.
O! Jak na zawołanie. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Tutaj teraz. O, ktoś do mnie chyba z wyrzutni rakiet ładuje. Eee, dobra, chyba jednak to tak... A nie, <laughs> w sumie... Powinno pójść tak łatwo. Tylko odpowiedniej broni trzeba użyć. I zaraz się przedrę tędy. Kurde, likwidacja taka jedna za drugą. Ten mnie z wyrzutnią rakiet poganiał. Coś jeszcze? Nie, tyle. To co, jeszcze jedna misyjka?
County has also dragged its feet on amending the process necessary to obtain achieve.
You in position, Johnny? Oh, yeah.
Hm.
Just make sure I get to Vogel.
Na spokojnie, na luzie. O, kościół.
As most of you know, the Ultor Board of Directors were assassinated the other night, and while we at Ultor would like to take the time to mourn their passing, sadly that's a luxury we don't have.
Czyli tam, gdzie w jedynce była Melina.
The corporate office has named me chairman, and I want to personally let you all know, not only will business continue as usual, but we will be taking even greater strides forward. Monica Hughes has graciously greenlit a project that's very dear to us at Ultor, the revitalization of Shivington.
Okej.
In the coming days,
Oczywiście bugi musiały być. O shit! Jak go zmiotło. No poważnie, stary. Teraz ciebie jakaś kurde kurza ślepota opanowała. O shit. Auć! Chłopaki, poważnie. <laughs> Co? <laughs> Czy ja mam po prostu limuzynę do... Zanim ucieknie. O, masz do... No, wskakuj! Dawaj! Kurde. E, muzyka, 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 podkład, podkład, podkład. E, goddammit. Zaraz mi ta pieprzona limuzyna ucieknie. What the fuck? Ucieknie mi limuzyna! Nie, dom! Nie! Fuck. Kur...
Eee, teraz nie popełnię tego błędu. Ruszamy, ruszamy od razu, od razu, od razu, dobra. I napierniczać! Co, oni będą tak w kółko jeździć? O, shit! Troszkę niespodziewany rozwój zdarzeń. Najgorsze jest tutaj, że to, że ja nie mam e, nikogo ze swojego gangu, kto by mnie wsparł ogniowo! Paduwa! No spierniczać! Kurde, ta limuzyna jedzie tak szybko, jak ona mi wcześniej uciekła? <laughs> Fajnie, jeszcze wszelkie blokady rozpycha dla mnie. O, czemu oni tutaj uciekają? To na pewno jest zaplanowane, ja wam to mówię. No, get the fuck! Op, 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 op. Dobra, już nie wie, już nie wie. What the fuck? No nie, czemu te... Czemu te kurde przystanki są pancerne? Wybuch? Może wybuchniesz? Hehe! Może wybuchniesz, zanim wrócisz do domku. A kurde, jednak nie. Fuck. Czyli to musi się rozegrać w budynku korporacji. No dobra, wiecie co, ja tam...
You kill that asshole Vogel yet?
Working on it. He put the Phillips building in lockdown.
There's security stations all over the outside of that thing. You take a helicopter and blow those things up, you'll crash their security.
Dobra, dobra, tylko wiecie co, dajcie mi najpierw dojść do tego helikoptera.
Do this all day.
No, wskakuj. Matko, jakie tutaj oświetlenie. Co ja mam tu zniszczyć? Bo tak rozkminiam troszeczkę. Zniszczone generatory. Jakie generatory? O czym wy mówicie? Jakie generatory? Shit, wysoki ten budynek, chyba najwyższy. Kurczę, Ultor wszystko chciał mieć największe. Troszeczkę takie, wiecie, kompleksiarskie, jak to, takie jakby ktoś miał małego... No, peniska. Ej, no poważnie? On wybuch. No dobra, inaczej. Z innej pozycji teraz? No dobra, no może teraz. No, fuck! No. Ja cię... W końcu. Dobra, tylko teraz gdzie jest ostatni? Bo troszeczkę mam problem ze znalezieniem tego generatora. Nie, tam jest zniszczone. A, wyżej jest, jest wyżej.
Tak, zapomniałem, że tutaj helik- helikoptery o dziwo zachowują się dosyć naturalnie, że jeśli jest przechylony, to rzeczywiście. W sensie na szczyt budynku. Ale w sensie jak na szczyt budynku? W sensie tak? Coś zaczęło hulać? A, w ten sposób. No, ładnie. Ja cię pierniczę. Ja cię kręcę. Nie żeby śmigła mogły mu uciąć głowę. W czepku urodzony. Kabum! No wybuchy mają słabe. Ogień też. Zabij Vogela. Dobra. Psi. Ej, chłopaki, może byście się postarali bardziej. No, uciekaj, uciekaj. Kurde, ale on dosyć twardy jest, pomimo wszystko. To tyle? Koniec Saints Row?
All right, let's not be too hasty here. You're upset, you're frustrated, and you've got a gun, which you know I'd really like it if you would put that away.
You should have thought of that before you sent a team to wipe out my gang.
I tried telling the board that going after the Saints was a big mistake.
They should have listened to you.
Believe me, right now I am agreeing with you one hundred percent, but you have to look at the positives. You're alive, they're dead, and you have the Saints' number one fan running all...
Trzeba było mu przyznać, że miał gadane. Ja pierdzielę. Ach, te błędy. O, przynajmniej leży mniej więcej w dobrym miejscu chyba. I ten uśmiech. To koniec. Stillwater jest nasze. Pierce, Shaundi.
We missed it?
Told ya. Now pay up.
Where the fuck were you guys? Traffic. What?
He's not joking.
<laughs>
The roads have been blocked off.
You see Gat out there?
Oh, he's fine. He's still out there killing cops.
A, czyli norma.
Figures.
O.
What is it?
It's done. Time to pull out of there.
You sure? Get the fuck off of me! I mean, I'm not running out of ammo anytime soon.
I'm sure. See you back home.
<laughs>
Later.
Who you calling now? All right.
Co?
No tak troszeczkę epicko. Nie no, całkiem mi się podoba ten wygląd postaci. Troszeczkę te spodenki nie pasują, ale jest okej. W miarę. O, Tobias! <laughs> Tylko czemu te błędy? Boże.
Welcome aboard.
Fly, fly! Jest, jest była jakaś piosenka yy, o lataniu? Ale Saigon. O, gad.
So what do we do now?
No jak to co? Rządzicie Stillwater.
This is our city. We do whatever the fuck we want.
No i mniej więcej to jest koniec Stillwater. Plusy, minusy, yy, mniej więcej sami zobaczyliście w trakcie nagrania, ale ogólnie, jeśli to sumując. Fajny humor, fajna rozgrywka, całkiem fajny sandbox, ale brakuje tego czegoś. Poza tym jest dużo takich baboli, na przykład w cutscenkach. Nie wiem, za pierwszym razem kiedy grałem, ale to, to było inaczej, nie było tych błędów. Między innymi może dlatego, że miałem mniejszy monitor albo na innym komputerze. Albo w mniejszej rozdzielczości. Tak czy inaczej, ee, co by tu jeszcze powiedzieć? Strzelanie, fajne bronie, ciekawe misje niektóre, dodatkowe, choć czasami naprawdę poziom trudności był wymaksowany, jak kiedy rzucało się na ciebie powiedzmy pięć czy sześć samochodów bractwa w pełną obsadą. Ym, co jeszcze? Dosyć fajne misje, choć misja misji nierówna. Są takie misje, przy których się śmiałem, przy, przy których dobrze się bawiłem, a niektóre tylko wykonywałem po to, żeby je wykonać i pójść dalej. Eee, co znowu? Model jazdy pewnie już wspominałem, ale naprawdę model jazdy się. I samochody powinny być minimalnie lepsze i tak, nie wiem, powinien być ten, to, to poczucie. Grafika, jak widzicie, no... Jezu, no troszkę czasu minęło od premiery, więc się nie spodziewajcie cudów. Więc to nie jest yy, raczej brane pod uwagę. Co jeszcze, co jeszcze? Postacie. E, postacie troszkę bezpłciowe, poza Gatem. Gat był naprawdę rewelacyjny. Voxel, znaczy Vogel. Jezu, Voxel, Voxel to, to nie, Vogel. E, Vogel, tak, o, kto jeszcze, kto jeszcze? W sumie, no, nie przypominam sobie kogoś, kto by był na tyle ciekawy. No i co, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Model strzelania, model strzelania też mógł być lepszy. Mogło być minimalnie więcej pukawek. Ehm, co jeszcze? No nie wiem w sumie. Chyba wymieniłem takie pierwsze myśli. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli ktokolwiek dotarł do tego momentu i widzimy się w kolejnej serii. Trzymajcie się, do zobaczenia. Siema.
Lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like.